Z dniem 1 września 1985 roku decyzją kuratorium powołano do życia dwie nowe szkoły wchodzące w skład Zespołu Szkół Ekonomicznych: Liceum Administracji Państwowej i Policealne Studium Administracji Państwowej. Przemiany społeczno-polityczne na przełomie lat 89-90 wpłynęły na decyzję o uchyleniu dotychczasowego imienia szkoły. W 1992 roku zakończył pracę dyrektor Ryszard Sakowski, który w ciągu 17 lat kierowania placówką doprowadził ją do rzędu najlepszych szkół zawodowych w województwie. W drodze konkursu powołano na stanowisko dyrektora magister Halinę Bilik, która funkcję tę sprawuje do chwili obecnej. W 1995 roku miał miejsce jubileuszowy zjazd absolwentów z okazji 50-lecia istnienia szkoły. Kolejne zmiany przyniósł rok 1996, w którym to nastąpiło przejęcie Zespołu Szkół Ekonomicznych we władztwo Rady Miasta Opola. Również w tym roku w szkole utworzono szkolną giełdę papierów wartościowych, symulację prawdziwej giełdy. Jako doskonały element motywacyjny. Giełda przyczyniła się do wzrostu współzawodnictwa między klasami w wynikach nauczania.
W ramach umowy partnerskiej Zespół Szkół Ekonomicznych nawiązał w 1995 roku kontakty z Zespołem Szkół Handlowych w Müllheim w Niemczech i w 1998 ze Szkołą Rolniczo-Ekonomiczną w Bruntalu w Czechach. W latach 2001-2004 Zespół Szkół uczestniczył w programie Sokrates Comenius, poznając dorobek kulturowy Europy. W marcu 2002 roku utworzono Szkolny Klub Europejski. W roku 2002-2003 w efekcie reformy oświaty naukę rozpoczęli uczniowie Publicznego Liceum Profilowanego nr 4 i Publicznego Technikum nr 3. Rok później zakończono działalność czteroletnich liceów ekonomicznego i handlowego. W 2004 roku po kilkuletnich przygotowaniach szkoła przyjęła imię generała Stefana Roweckiego, Grota. Dzisiejszy Zespół Szkół Ekonomicznych to szkoła ciesząca się dużą popularnością w mieście i regionie. To niemal przedsiębiorstwo zasilające rynek pracy w kadry ekonomiczne o różnych profilach specjalizacji. Co roku mury szkoły opuszczają absolwenci, którzy podejmują dalsze kształcenie na prestiżowych uczelniach, rozpoczynają samodzielną działalność gospodarczą lub pracę zawodową. Olbrzymim atutem szkoły jest przyjazne i wykwalifikowane grono pedagogiczne oraz dobrze wyposażona baza dydaktyczna. Przybywający do szkoły absolwenci gimnazjów w ramach nauki mogą korzystać z pracowni komputerowych, siłowni boiska, biblioteki z dostępem do internetu, pracowni językowych oraz różnorodnych zajęć pozalekcyjnych. Mogą uczestniczyć w pracach samorządu uczniowskiego, gazetki szkolnej, szkolnej giełdy papierów wartościowych, koła Unii Europejskiej, projektu Comenius oraz w działalności PCK i wolontariatu. Zespół Szkół Ekonomicznych w Opolu jako jedna z pięciu najlepszych szkół ponadgimnazjalnych w regionie przygotowuje młodzież nie tylko do egzaminu dojrzałości, ale przede wszystkim do sprawnego wykonywania różnorodnych zadań zawodowych we współczesnych realiach gospodarki rynkowej.